Od kilku lat organizujemy nasze wewnętrzne pokazy najnowszych kolekcji. Zapraszania są salony z nami współpracujące, ale również salony chętne do współpracy. Jest to podyktowane tym, żeby to, co tworzymy, było dla nich, a nie tylko dla nas, bo przede wszystkim tworzymy po to, żeby te suknie się sprzedawały, żeby klienci byli w salonach zadowoleni, żeby salony do nas wracały i były zadowolone z naszej współpracy.
Ta nowa kolekcja obfituje w delikatne materiały, jest bardzo dużo księżniczek, takich organtynowych sukien, bardzo delikatnie zdobionych, ale znajdzie się też parę sukien, które są bardzo mocno zdobione. Każda osoba szukająca sukni może znaleźć coś dla siebie.
Głównym trendem na chwilę obecną są sukienki, które są właśnie zabudowane, mają bardzo ładne zdobione plecy, różnego rodzaju sukienki koronkowe z kryształkami Swarovskiego.
Są trendy, ale klientki są tradycjonalistkami. Z reguły dobierają do swoich sylwetek, do swojej figury, do swojego charakteru. To nie jest bal maskowy, tylko to jest suknia wyjątkowego dnia, wyjątkowa dla niej jedna i jedyna. W tej chwili mimo wszystko były suknie proste, typowe greczynki, tak zwane empajerki, ale mimo wszystko większość jest takich księżniczek. Szerokie, piękne, błyszczące i to jest to.
Klienci, którzy z nami od lat współpracują, przede wszystkim cenią sobie jakość i rzetelność wykonania. Ponieważ mąż jest mistrzem krawieckim w tej dziedzinie, nie pozwoli na to, żeby od nas z produkcji wyszła suknia, która nie przeszła przez jego ręce.
Współpraca zaczęła się w zeszłym roku, to był nasz pierwszy kontakt. Bardzo spodobały nam się ich sukienki, wykonanie. No, szczerze mówiąc, zakochałam się w jednej konkretnej sukni, która notabene świetnie nam się sprzedawała w tym roku. Bardzo dużo zamówień na nią było, mimo że były też inne modele. Również ich sprzedaż była wysoka.
No i na pewno będziemy kontynuować współpracę, ponieważ jest to bardzo solidna firma, świetnie suknie są przygotowane, wszystko jest na czas, bardzo dobre odszycie, wysokiej jakości materiały, więc jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni. No i przez to oczywiście mieliśmy więcej zamówień w tym roku. No, o to chodzi nam wszystkim. Suknie są bardzo ładne, bardzo eleganckie, przeróżny przekrój, jeżeli chodzi o fasony, więc każda panna młoda na pewno znajdzie coś dla siebie wśród tych modeli. Naprawdę większość dziewczyn sobie będzie w stanie pozwolić na te suknie, bo nie są one aż tak drogie, a naprawdę jakość jest bardzo, bardzo wysoka.
Często wypożyczamy, poprawki jakieś tam robimy, zmniejszamy, powiększamy. Fajnie są wykończone, czasami nawet aż krawcowa psioczy, że mówi, że aż za dobrze, bo od środka za dużo ma plucia.
Przyszły sezon 2014 prawdopodobnie będzie się lepiej zapowiadał z racji tego, że widzę tendencje właśnie wzrostowe klientów, którzy chodzą, pytają, patrzą na sukienki. Cena, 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 tak, czyni cuda, ale też są klientki, które lubią mieć wyszukane sukienki, tak, i patrzą na markę i jakość, nie? No jakość, wszystko to w zasadzie idzie razem w parze, tak? Bo każdy chce jednak do ślubu, obojętnie czy ta pani ma do przeznaczenia mniejszą pulę pieniędzy, czy większą, każda pani młoda chce wyglądać wyjątkowo tego dnia.
Przede wszystkim bardzo dobre wykonanie, bardzo dobre materiały, duża elastyczność, co chodzi o wykonanie sukienki pod klienta już ostatecznego. To, że jesteśmy zupełnie innym producentem niż większość producentów, czy polskich, czy zagranicznych. Staramy się mieć swój własny styl, wszystko szyć tak, jak klienci sobie tego życzą, bądź my to widzimy.